Szczęść Boże, witajcie na kanale o Duchowości Ignacjańskiej. Dzisiaj Was zapraszam na wprowadzenie do modlitwy. Będziemy modlić się tekstem z Łukasza 16 od 1 do 13 wersu. Przeczytam teraz ten fragment. Powiedział też do uczniów: pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: 100 beczek oliwy. On mu rzekł: weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz 50. Następnie pytał drugiego: a ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: 100 korców pszenicy. Mówi mu: weź swoje zobowiązanie i napisz 80. Pan pochwalił nieuczciwego zarządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunku z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej będzie nieuczciwy. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż da wam wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Na początku tej medytacji, po znaku krzyża, pomódl się o czystość serca na tej konkretnej modlitwie. To znaczy poproś: Panie, aby wszystkie moje zamiary, decyzje, moje myśli były w sposób czysty skierowane tylko na Ciebie, na lepszą służbę Tobie. I następnie obraz do tej medytacji. Wyobraź sobie może, że spotykasz tego rządcę nieuczciwego, ale jeszcze zanim się oficjalnie dowie, co go czeka. Może już ma swoje wyobrażenie, co go czeka, ale jest jeszcze na tym etapie, że to nie jest postawione jasno. Rozważa może różne scenariusze. Możesz tak sobie to wyobrazić, że on siedzi gdzieś przed drzwiami gabinetu i czeka, aż go władca przyjmie do siebie. Już pewnie wie, co zaraz będzie. Ale pobądź chwilę z nim. Zobacz, jaka jest jego reakcja. Może co mówi, co tam się dzieje, jakie są emocje w nim.
To będzie obraz do tej medytacji na początku. Następnie prośba o owoc tej konkretnej medytacji. Poproś, aby Pan uwalniał cię od rozterek, na które nie masz wpływu. I trzy punkty. Punkt pierwszy. Oskarżenie. Zobacz, ten zarządca został oskarżony i nie wiemy, czy był winny, czy to było tylko fałszywe oskarżenie, ale znalazł się w sytuacji, w której z pewnością nie chciał się znaleźć. No i jest ona niezależna od niego. Nie ma też na nią aktualnie już wpływu. Wie, że straci swoje źródło utrzymania, a nic innego nie jest w stanie zrobić. No i podejmuje się jakiegokolwiek działania, by ratować tę sytuację. Zobacz swoje różne może życiowe sytuacje, gdy stawałeś przed takimi momentami, na które nie miałeś wpływu, które może miały jakieś też negatywne konsekwencje. Zobacz, jakie emocje w tym czasie ci towarzyszyły. No i co robiłeś z tą sytuacją? To znaczy, jak wyglądały twoje działania? No i zobacz, czy to twoje działanie było czymś tym właściwym, a może chciałabyś teraz inaczej postąpić niż wtedy. Drugi punkt. Działanie. Zobacz, rządca musi działać. Wzywa dłużników, daruje im część długu, wie, że wtedy będą na niego inaczej, tak przychylniej patrzeć, nawet jak straci ten urząd. Dla niego to jest jedyny ratunek, by poprawić swoją sytuację. Teraz relacje z ludźmi. No musi poprawić te relacje z ludźmi w tym kryzysowym momencie. Czy nie traktuje ich trochę jako koło ratunkowe, takie narzędzie na czas kryzysu? Zapytaj się, jak wyglądają te moje relacje z ludźmi, którzy mnie otaczają? Czy są one w takiej niezależności, czystości intencji? Czy też mam przy sobie takie osoby, których relacje są dla mnie wartością tylko w kryzysie? Rządca daje coś od siebie tutaj innym. Zobacz, umarza ich długi. Co ja daję innym? Czy też jakie działania wobec innych podejmuję? I widząc to, jak kształtują się te moje relacje, poproś także Pana, by oświecał to, jak On by widział te relacje. I trzeci punkt. Pan. Zobacz reakcję tego Pana tutaj. Ona jest zaskakująca, bo on chwali tego rządcę, mimo że swoimi decyzjami, teraz mówimy o tych decyzjach już po utracie zarządu, doprowadza do mniejszego zysku dla Pana. Słuchajcie, to nie są finanse, które przynależały do rządcy, kiedy on ogranicza ten dług, bo żaden rządca nie miał takiej prowizji za swoją pracę. Czyli Pan w tym momencie chwali tego rządcę, który ogranicza jego <laughs> ten majątek, ale chwali go nie dlatego, tylko dlatego, że próbuje wyjść z tej sytuacji, która jest dla niego kompletnie bez wyjścia. I on to dostrzega. Może ty też w życiu podejmowałeś jakieś działanie, które z perspektywy czasu nazwałbyś niewłaściwymi. Ale wtedy miałeś może poczucie, że to była sytuacja bez rozwiązania, bez wyjścia. Czy czułeś się wolny w tych decyzjach? A gdybyś o tej sytuacji opowiedział Jezusowi, to co by ci powiedział? Pod koniec tej medytacji porozmawiaj z Jezusem o tym, ale tak jak przyjaciel z przyjacielem, przedstaw mu to, co odkryłeś dziś na tej modlitwie. O swoich wyborach, jakie do tej pory podejmowałeś. No i na koniec odmów proszę modlitwę Ojcze Nasz. Powodzenia na modlitwie.